Przestań wylewać na siebie pół flakona słodkich perfum. No chyba że lubisz słodkie. Te możesz nosić codziennie i nikt nie powie ci, że przesadziłeś. Valentino Uomo Born in Roma Intense, czyli lawenda i wanilia. Takie połączenie jest obecnie bardzo popularne w męskich perfumach. To Valentino jest najlepsze na co dzień. Świetne do pracy, do szkoły i tam, gdzie zabierasz ją wieczorem. A śniadanie sama zaproponuję jeszcze przed kolacją. Carolina Herrera Bad Boy Cobalt to nie są typowo słodkie perfumy. Bardziej aromatyczno-drzewne z delikatną, słodziutką śliwką w środku. Super uniwersalne i zaskakująco eleganckie. Słodycz, którą zaakceptuje każdy. Nawet ten na diecie pudełkowej, którego nie można kusić. Guerlain L'Homme Idéal Eau de Parfum. Jeden z najlepszych biznesowych słodziaków. Wiśnia, wanilia, migdały dają zapach bogaty, soczysty i pełen charakteru. Słodkie, ale nie głośne. Raczej na bankiet niż imprezę w dresie. Gisada Ambassador, dowód na to, że tropikalne perfumy też mogą pachnieć dobrze jesienią. Mango, wanilia i świeże otwarcie, połączenie Dior Sauvage i Erba Pury. Jest świeżo, trochę słodko, są komplementy i jest trwałość. A bez tego słodkie perfumy nie mają sensu na co dzień, jesienią i zimą.